Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów z serwisu Patronite.
Tak było.
O, bardzo dobry początek Pulsu Tygodnia. Bardzo nam się to podobało.
Tak, tak, był taki dżingiel, taki sygnał nasz.
To był Tomasz Olbratowski.
Od razu widać, że ty zaczynasz 70. odcinek Pulsu Tygodnia.
Tak, tak, chciałbym.
Okolicznościowy 70.
Tak.
Piękny jak nasza Polska, cała duża, wielka i niemała.
Dokładnie.
Tak jest.
Słuchajcie, na początek sprawa najważniejsza. Napisała do nas, znaczy w jednym z komentarzy pod poprzednimi odcinkami, napisała Teresa Stępień 5167.
Mm.
I
Mhm.
To jest jej pin?
ona ta pani... To jest jej nip.
Nie.
Znaczy w sensie nick. W sensie ta no, ksywka.
Aha, rozumiem.
Ale może właśnie sobie dała pin do tego, żeby zapamiętać zawsze.
Dobrze, no i co napisała? Co Tereska napisała?
Napisała tak. Policzyłam, że swoje 70. urodziny będziemy wraz z mężem świętować w dniu, w którym na YouTube będzie emitowany 70. odcinek Pulsu Tygodnia.
O,
O!
I pani Teresa pisze tak. Z tej okazji życzę wam i nam dociągnięcia co najmniej do setki, w tym zdrowiu i w szczęściu i pomyślności.
no dziękujemy.
Do 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, niech żyje, żyje nam
Nam
Hej!
Teresa. Lat.
Cudowności, kochani.
życie nam, kochani.
I małżonek też.
Dorośli ludzie, wydawałoby się, poważnie, a tracą czas na słuchanie naszych głupot. Aj, aj, aj. Pozdrawiamy was oczywiście.
Całujemy mocno w ogóle.
Mm-hmm.
Zasubskrybujcie nasz kanał, jeszcze na początku powiem.
Tak. Mhm.
To do niczego nie zobowiązuje, a daje miłe uczucie dobrze wykonanej roboty.
I znajdźcie nas, bo my się znajdujemy na IG, prawda?
Na Instagramie, TikToku,
Na TT, na FB,
TikToku.
Facebooku.
Mhm.
na SB, a nie, na SB to nie.
Na SB nas nie ma, nie.
I ogólnie takie. Puls tygodnia dla dorosłych, czyli podsumowanie i najważniejsze wydarzenia ostatniego tygodnia. No i to chyba temat najgorętszy. Stowarzyszenie Nigdy Więcej doniosło na naszego arbitra Szymona Marciniaka, który ma sędziować finał Ligi Mistrzów, że brał udział w imprezie polityka Konfederacji Sławomira Mentzena.
Pora na kilka szczegółów, które tutaj trzeba obowiązkowo dodać. Otóż po pierwsze to była biznesowa konferencja pod tytułem Everest.
Mhm.
Tak, ale to można, wiesz, też podciągnąć pod kampanię w sumie.
Tak jest. No jej twarzą jest, ale tam oni to, że się trzymali z dala od polityki.
Tak.
Twarzą tego oczywiście jest Sławomir Mentzen, prawda? Ale przynajmniej w założeniu wszystko było bez polityki.
Mhm.
Mhm.
I sędzia opowiadał tam, Marciniak, przez 20 minut o sędziowaniu.
Mhm.
Mhm.
Po czym pojechał na galę Ekstraklasy. To tyle tam.
Aha, tak.
Tak.
Żeby nie było oczywiście, Mentzen to nie jest nasza bajka, bo my tutaj uważamy, że to jest tani cwaniak.
Nie. Dlaczego tani? Drogi!
Drogi. Nie, to fakt, wygląda gościu na drogiego cwaniaka.
No, no. No.
W każdym razie, no, Szymon Marciniak ostatecznie posędziuje finał Ligi Mistrzów i to jest dobre.
Mhm.
Oczywiście musiał przeprosić w oświadczeniu sędziego, które opublikowała UEFA. Czytamy tak. Zostałem wprowadzony w błąd i byłem zupełnie nieświadomy prawdziwej natury i powiązań tego wydarzenia.
Mhm.
Mhm.
Czyli nie był świadomy, że impreza jest.
Tak, on tam też napisał, że impreza, nie wiedział, że impreza jest powiązana z Konfederacją i tam napisał, gdybym o tym wiedział, kategorycznie odrzuciłbym zaproszenie i podkreślił, że wartości głoszone przez Konfederację są sprzeczne z jego osobistymi przekonaniami.
Mhm. Mhm.
I jak to opublikował, UEFA powiedziała, że okej, może w takim razie poprowadzić.
Mhm. Tak, ale ja bym się tutaj chciał skupić na Stowarzyszeniu Nigdy Więcej.
Że nigdy więcej stowarzyszenia.
Nie, bo chcieli zgnoić człowieka tylko dlatego, że śmiał mieć cokolwiek wspólnego z facetem, który ma inne poglądy niż Nigdy Więcej, nie?
Tak, tak.
Najpierw jesteśmy ludźmi, takie mają hasełko na stronie.
Ładne.
Wiesz, hasełko ładne.
<laughs>
Najpierw jesteśmy ludźmi. To jest inny temat, równie on gorący, również rozpala. Sejmowa Komisja do Spraw Wpływów Rosyjskich w Polsce.
Mhm.
Tadadadam, tym żył kraj w tym tygodniu.
Oj, bardzo żył tym.
Bardzo, nawet żyje dalej.
Partia rządząca, ona będzie badać kto, co, gdzie, za ile, dlaczego i po co Donald Tusk. No to tym się zajmą.
Tak. Dlatego o przepisach, na mocy których powołano komisję, mówi się Lex Tusk, że
Nie, ale
To jest Lex Tusk, tak.
niby, że to jest...
strona rządowa forsuje nazwę Lex Antyputin.
I ja wam powiem, skąd się to wzięło.
No.
To jest tak zwane ramkowanie, czyli to jest z angielskiego to się nazywa framing.
Ramkowanie.
Framing, thank you.
Czyli jakby przez nadanie swojej nazwy każda strona sporu chce narzucić tak zwane ramy interpretacyjne.
Ludziom.
A.
Wam, ludziom, tak.
Tak.
Przez które potem my, ludzie, wszyscy będą odbierać komisję i jej ustalenia. Żeby od początku każdy miał swoje wyrobione zdanie o tym, co się będzie działo.
Mhm.
A wracając do samej komisji,
Framing, framing, framing.
Framing, thank you, yeah.
framing, ładne słowo.
Framing.
Wracając do samej komisji pana Tuska, chodzi po sieci takie nagranie z października 2022 roku.
Wzywam was do powołania Sejmowej Komisji Śledczej po to, żeby nikt w Polsce nie mógł snuć domysłów, że tak naprawdę władza PiSu została tutaj zamontowana przez rosyjskie służby.
Co prawda Donald Tusk chciał komisji w sprawie Marka Falenty i tam
I to komisji śledczej, a nie weryfikacyjnej, to troszkę inaczej jest, nie?
śledczej, tak. Chodziło o podsłuchy u Sowej przyjaciół, no ale to tak to jest, jak się podrzuca prezesowi głupie pomysły, ten potem
Znaczy,
Tak, a jak już, to mógł wyłożyć szczegóły, żeby nie było takiego bubla, jak teraz chcą opublikować, znaczy opublikowali.
weźmie. Dokładnie, tak.
Na wszelki wypadek powinna sobie opozycja przypomnieć, jakimi jeszcze pomysłami się dzieliła.
Tak, no w każdym razie wybory jeszcze daleko, ale już jest wesoło.
Tak, wesoło, a PiS szuka 9 kandydatów, którzy mają jako członkowie komisji tamże zasiąść za 16 tysięcy złotych brutto miesięcznie i dodatkową dietę dla szefa komisji.
Już jest śmiechowo.
Ale tu się trochę zmieniło. Mogę już opowiedzieć o tym, że pan prezydent poprawki zgłosił? Czy
Możesz.
No mów, no.
jeszcze za chwilę dopiero?
Możesz.
No nie, to no mów, co się zmieniło.
No pan prezydent wyszedł, nie? Bo
Wyszedł.
No.
On dzisiaj wyszedł.
oryginalnie było tak, że parlamentarzyści mieli być w tej komisji, nie? Że mieli być tam, wiesz, jak coś ten, a Duda powiedział tak, nie parlamentarzyści, tylko eksperci.
A.
Rozumiesz? I ma być tak, że obrady komisji miały być utajnione ze względu na tajne rzeczy.
Mhm. Mhm.
Ale mają być obrady, i tu uwaga, to jest bardzo piękny myk, że obrady będą jawne, każde te obrady, każde zgromadzenie będzie jawne, oprócz tych, które będą tajne.
To jest bardzo dobry cytat. To jest oficjalna informacja.
Jest to bardzo, informacja jest bardzo genialne rozwiązanie, proszę pana.
Tak. Mhm.
No.
Póki co Paweł Kukiz mówi, że jest przeciwko, ale głosował za.
Aha.
I Donald Tusk jest przeciw, no choć w 22 no chciał takiej komisji.
Aha, bardzo to rozsądna postawa.
Słyszeliśmy przed chwilą dźwięk, tak.
Tak, prezydent Andrzej Duda podpisał, ale tam będą zmiany w ogóle i tak naprawdę to nie wiadomo.
Tak.
I posłał do Trybunału, nie?
Jeden ze współ...
Tak. A teraz jeszcze poprawki zgłosił i od nowa pójdzie to wszystko.
Czyli słuchajcie, czyli każdy, ale każdy z każdej strony sporu politycznego czuje, że to coś jest nie tak.
Tak.
A ja się jeszcze doczytałem, że to wszystko ma drugie dno.
No.
Bo prezydent Duda wiedział, że to jest, no powiedzmy, gówno ta cała ustawa, no nie? Ale ją podpisał, bo wywalczył u Kaczyńskiego miejsca na liście wyborczej dla swoich wiernych doradców, bo przecież on odchodzi, nie może startować na trzecią kadencję, no i nie może swoich zostawić, więc przypiął im spadochroniki, a to w
A nie może swoich zostawić.
Dobry człowiek jednak, popatrz.
spółkach, a to na listach wyborczych biorących i wtedy ci goście, wiesz, spadają do parlamentu i 4 lata przytulą parę groszy i w ciągu tych 4 lat coś sobie tam
To ja
No.
gdzieś się ustawią, nie?
może skończę myśl, bo w takim razie, no każdy
Tak.
A nie skończyłeś?
czuje, no właśnie nie skończyłem w tym problem.
Ach kurczę, popatrz, jak on nie umie myśli kończyć.
No.
<laughs> Każdy czuje, że coś tutaj śmierdzi.
No,
Tak.
Każdy czuje, że ta komisja to jest coś, czego się patykiem tutaj sztyrchać nie powinno, bo będzie woniało.
bardzo zaczęło wonić, dlatego PiS, też takie czytałem ploty, wycofuje się z tego Lex Tuska, czy Lex Antyputina, jak to nazywają,
Mhm.
No.
proszę ciebie, bo to jest zło takie. I dlatego pan prezes kazał Dudzie, prezydentowi, zgłosić te poprawki, że będą eksperci.
Mhm.
Oczywiście ekspertów nie znajdą, nikt się nie zgłosi sensowny i to umrze śmiercią naturalną, czyli wilk będzie syty i owca zjedzona.
Mhm. To czekamy tutaj w takim razie na kampanię wyborczą, na ciąg dalszy.
Tak to mniej więcej na ten moment wygląda.
A kochani, jest dopiero początek czerwca.
Mhm.
Co będzie później?
Mi się też bardzo podoba, jak w krytyce tej komisji, tego Lex Tuska czy Lex Antyputina się prześcigają na wyprzódki wszyscy politycy opozycji i różni celebryci. I Kamila Gasiuk-Pihowicz.
Aha.
Ona napisała coś tam o amerykańskiej komisji McCartneya.
Tak, nie znałem tego utworu.
<laughs>
<laughs> Pomyliła polującego na komunistów senatora Josepha McCarthy'ego, tak?
Tak.
Z członkiem The Beatles, Paulem McCartneyem, ale internet ma zabawę i o to przecież chodzi.
To może przez chwilę nawet sam Paul McCartney się bał, że <laughs> jego komisja wezwie tam
No bo
Tak.
do zeznań.
on pisał Back to USSR, z powrotem w Związku Radzieckim, taki
No. Tak.
Dokładnie. On się bał, że zasiądzie naprzeciwko Antoni Macierewicz i
utwór, no.
Tak.
zada mu: Paulu McCartneyowiczu, czy to prawda, że śpiewaliście Białe Rozy? No tak mogło być, prawda?
Mogłoby być.
Ale szefem z tego, co słyszałem, ma zostać Sławomir Cenckiewicz.
No to jeszcze nie wiadomo.
Takie są na razie opcje w tej giełdzie nazwisk.
No w każdym razie w tym tygodniu, jeśli chodzi o to, co się działo z tą komisją, no to sprawą oczywiście zajęła się Bruksela. W Parlamencie Europejskim w trybie pilnym zorganizowano debatę w sprawie Lex Rex, nie? Tam <laughs> były różne takie słowa mocne, wszyscy się wyzywali.
Słowa były różne, tak?
Pani Beata Szydło na przykład, ona wyszła i powiedziała tak.
Wstyd, Sikorski, że byłeś kiedyś ministrem spraw zagranicznych.
O. No.
Zagranicznych, <laughs> tak. To.
Pani Beata rzadko się unosi.
A ona się...
Ostatni
Rzadko, rzadko.
Rzadko.
raz ponad 5 lat temu, kiedy te pieniądze im się po prostu należały.
Nie, bo może to jest tak, że pani Beacie co 5 lat wymieniają baterię i wtedy jest właśnie bardzo ożywiona, dlatego że na nowych bateriach krzywa napięcia troszeczkę tam wzrasta i to wtedy są
Kurwa, co? No może.
No, acz tu, wiecie, no też widziała europosłów opozycji Zjednoczonych wokół Manfreda Webera, to jest niemiecki polityk z Europejskiej Partii Ludowej.
takie te...
Oni chcieli debaty, więc...
Aha.
Debata Beata. Taki wiersz ułożyła.
Dlatego.
Ładny.
W takim razie to nic dziwnego.
Trąci Mickiewiczem.
Nie, bardzo dobry jest, naprawdę bardzo.
No.
Tomek, świetny wiersz.
Mhm.
Powinieneś częściej w to wchodzić, wiesz.
Tak.
Ja myślę, że jak widziała tych tutaj skupionych wokół pana Niemca, no to rzeczywiście mogło pani Beacie delikatnie uszczelkę spod głowicy wydmuchać.
Mm.
Mogło.
No dobra, co tam się jeszcze działo w tym tygodniu?
Mhm.
No sprawa generalnie rozpala wszystkich. Ja tutaj mam taki fajny cytat i to jest cytat, uwaga, z sędziego Sądu Najwyższego Michała Laskowskiego. On mówi o rosyjskiej komisji.
Mm.
To się nie mieści w regułach trójpodziału władzy. Kojarzy mi się to z procesami o czary.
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 Tutaj.
O, okej, ale ten sam sędzia zapowiada, że wybiera się na marsz opozycji 4, nie?
Ta ma maszerować, tak.
Tak, czerwca. Czyli komisję krytykuje jako niezawisły sędzia, czy jako część partyjnej przybudówki noszącej togi?
O, i z tym was tutaj...
Ale satyrka poszła.
No.
<laughs>
I z tym was zostawiamy. To jest temat do przemyśleń. Co poza tym, słuchajcie.
No poza tym starzejemy się pięknie, godnie.
No. Mhm.
Wciąż
Tak.
Mhm.
mamy dużo włosów na nogach.
Na nogach.
Nasze brzuchy i pośladki są prężne.
Ale ja pytałem, co w świecie.
A.
No w świecie.
A, no to w świecie.
Świecie.
W świecie to Joe Biden się wydupcył. <laughs> Przepraszam, że...
O, od razu słychać, że tu mówi Kraków, nie?
Prezydent USA.
Bo...
O, tam rozdawali dyplomy absolwentom Akademii Sił Powietrznych. Potknął się o czarną torbę. Łubud, łubud, łubud.
A bo rzucają te tornistry, gdzie popadnie. Moja mama by ich nauczyła, bo była nauczycielką, że tornister pod ławkę, a nie
Tak.
Tak.
ciepnie byle gdzie. I kanapki wyjmij.
Dokładnie.
Aha, to...
Właśnie, tak mówiła.
A nie, bo to jest grubsza sprawa, bo w ostatnim corocznym badaniu medycznym jego lekarz przekazał, że prezydent doświadcza sztywności podczas chodu.
Grubsze?
Sztywności. A, widzisz, czyli to jednak nie o torbę się potknął, tylko...
Nie, może właśnie o torbę.
No przecież sztywność nie jest w torbie właściwej, tylko powyżej.
No tak, no ale to wiesz, właśnie o tym mówimy, że to są takie przypadłości, upadłości, takie można powiedzieć.
To jest... Ja pamiętam,
Ale w tym wieku, proszę bardzo, sztywność podczas chodu.
To czekaj, dobra, to słuchajcie, to zostańmy w temacie.
jak byłem dzieckiem, to usłyszałem takie, że gdy 40 mija, torba dłuższa niż fuzyja. I rodzice mi nie potrafili tego wyjaśnić. To może to jest taki moment, żebym...
Może nie wiedzieli, co to jest fuzyja.
Fuzyja.
Dobra, słuchajcie, to zostaniemy w temacie.
Może się potknął o fuzyję właśnie.
Bo wracamy do nas, bo to będzie ciekawiej.
Tak. Dobrze, dobrze.
Dobrze, że nie wystrzelił.
Rozmówca poważnego portalu, niewymieniony z nazwiska, bliski sztabowi PiSu, powiedział: szef sztabu Tomasz Poręba nie utrzyma tej kampanii za jaja, bo jest europosłem i dużo czasu siedzi w Parlamencie Europejskim.
O. Coś w tym jest, bo troszeczkę trudno się trzyma za jaja, kiedy jest się daleko, prawda? To, bo wtedy jaja na odległość mogą się wymsknąć.
Mhm. No, że w ogóle nie złapiesz, no.
Tak.
Ale PiSowi rzeczywiście jaja kampanii wymknęły się z rąk.
To sobie zanotujcie w waszym zeszycie do radiowców bez cenzury.
Tak. I coś mi się widzi, że szykuje się 1500 plus, żeby to jakby nadrobić.
Ale też jednocześnie dzięki temu przez te jaja, że tak powiem, Platforma dostała jaja w żagle złapała.
No,
A
Zauważ, prawda?
to fajnie.
może opozycja powinna jakoś podziękować za to PiS-owi, nie wiem, pójść z marszem pod ich siedzibę.
Jak? Albo dołączyć się do jego marszu, no.
Tak.
Albo pójść przez las tam pod Bydgoszczą Zamościem, żeby poszukać szczątków rakiety. Tej
O.
Też można.
ruskiej.
Tak.
Nie, rzeczywiście, bo zauważmy, że kampania Platformy, oni nie mieli pomysłu, nie?
Mm.
No, że pisowska drożyzna i tak dalej. A nagle w ogóle, kurde, jest komisja.
Ale z nieba im pospadało tyle rzeczy, że powinno się rzeczywiście zbadać kontakty z Rosjanami.
Tak.
No bo i rakieta, i balon z Białorusi,
Tak.
Ale
i ktoś mi policji podpierniczył tego drona, nie?
mnie to strasznie, właśnie, ja się trochę boję tych najbliższych miesięcy, bo naprawdę, gdzie to jeszcze do wyborów, a jest naprawdę początek czerwca, a tu jest po prostu co się dzieje.
Już jest dobrze, nie? Już jest dobrze.
No, temat, który też mocno rozpalał w tym tygodniu.
No po prostu stroma górka i my na sankach, nie?
Bo co jakaś informacja o tym trafia do sieci, to świry proopozycyjne i świry prorządowe zaczynają się w komentarzach opluwać.
No dobrze, co mówisz?
Ale tak rzeczywiście jest.
Mhm.
W ogóle wielu ludziom wydmuchuje uszczelkę spod głowicy.
Tak.
Na przykład Tomasz Lis popełnił, no najpewniej alkotweeta popełnił.
Mhm.
No jeśli to był alkotweet, to przynajmniej by było jakieś wytłumaczenie.
Tak.
Tak.
I napisał, znajdzie się komora dla Dudy i Kaczora. Tak.
Więc mamy nadzieję, że to alkotweet.
Mamy, dokładnie.
Tak.
Tak, tak, ale to... <laughs> Ale jego bronili. Bo że komora to jest zamknięte pomieszczenie i to
Jasne.
Tak, tak.
jest 10 znaczeń w słowniku języka polskiego.
Oczywiście.
Komora, tak.
Oczywiście, tak.
Jedno z nich to są wnętrzności zwierzęcia.
Tak. No.
Więc może jemu chodziło, że znajdą się wnętrzności zwierzęta dla Dudy i Kaczora.
Mhm, tak. Mhm.
Może.
Dokładnie.
Tak. Chyba o to mu chodziło.
Alkotweet się może zdarzyć każdemu, nawet, jak to mówił Jaruzelski o panu Lisie, arystokracji dziennikarstwa.
Tak. No.
No tak, tak, tak.
Jaki generał, taka arystokracja, no.
Tak.
<laughs> Ale słuchajcie, ale PiS nie mógł nie być sobą.
Mhm.
I oni, no niejako w odpowiedzi na tego alkotweeta pana Lisa wypuścili spot o marszu 4 czerwca, no i tam
Tak.
Z obozem, tak.
pojawił się Auschwitz, bo oni zrozumieli komorę tak jak większość ludzi.
Tak.
I choć to niewiarygodne, prawda, to udało im się przebić wyjątkowe gówno pana Lisa.
I jeszcze położyć na tym wisienkę.
Tak.
Tak.
Tak wiesz. Dobrze. Słuchajcie, no nie no, bo właśnie, bo skoro jesteśmy przy pożyczaniu, tak?
No i no to co tam teraz?
Mm.
Twórcy tego spotu pisowskiego pożyczyli, zajumali, że podpierdolili zwyczajnie, po prostu wzięli, podpierdolili materiał wideo i tam autor tych ujęć, pan Wiktor Woźniak, nakręcił to dla BBC i mówi, że nikt go nie pytał o zgodę.
Tam.
No.
A ja znam, to też miałem podobny przypadek, jeszcze współpracowałem z kabaretem pod Wivli Groszem. Pamiętacie może taką piosenkę Donald Marzy.
Mhm.
Donald marzy, żeby było miło.
Niestety widzieliśmy to w internecie i ciebie też tam na wideo.
<laughs> No tak, z wąsami.
<laughs>
<laughs> Ale nie, no i Łukasz Rybarski, szef kabaretu, w którejś niedzieli wstaje, akurat w tej niedzieli była konwencja PiS-u, wstaje, kaweczka, otwiera sobie te, żeby maile przejrzeć i nagle, rozumiesz, setki maili, wy zdrajcy, wy pisiory okrut i tak dalej, bo PiS bez pozwolenia wziął tą piosenkę i uderzył w Donalda z tą zwrotką Donald marzy.
To dobre było, dobre. Puścił jako swoją.
Mhm.
Jako swoje tutaj.
No ale to tak samo teraz tutaj. PiS se wziął i co mu zrobisz? A
No właśnie.
No.
kto bogatemu zabroni, prawda?
No.
Nie mamy pana płaszcza i co nam pan zrobi?
Mm.
Dokładnie, a jak zaczniesz fikać, to cię wezwą przed komisję i zapytają, ile Putin ci za to płaci i potem się tłumacz.
Albo inaczej, takie pytanie, czy Putin już ci przestał płacić za to?
<laughs> Tak, tak.
Ale wytłumaczysz się, oczywiście, że się wytłumaczysz, ale zawsze będziesz wysmarowany jak pan Marciniak po spotkaniu z Nigdy Więcej.
Tak. Tak.
No. Dobra, ale nie tylko PiS się okazuje, zajmuje się ostatnio zapożyczaniem.
Mhm.
Aha.
Bez pytania, bo Platforma też.
O proszę, ci co pożyczyli?
Oni pokazali logo swojego marszu na 4 czerwca.
I co?
No ładne, takie kolorowe, trzy twarze zwrócone na wschód, tyle że to logo było użyte chyba 6 lat temu w USA, na Marszu Miliona
O, to nie widziałem, no.
To na 100% było użyte to logo właśnie.
Tak.
Aha.
Tam wtedy maszerowały różne różniste organizacje Solidarności z seksworkerkami, czyli z sekspracownicami.
Tak. I cownikami.
Czyli weź tu głosuj w tych wyborach.
Mhm.
Ci zabierają co nie swoje i ci zabierają co nie swoje. Możesz wybrać. <laughs>
<laughs> Zawsze jest jeszcze Konfederacja, ale podzielisz los pana Marciniaka.
Tak.
No.
Zakażą ci oglądania meczów w telewizji.
Ja mam jeszcze jedną fajną sprawę, bo Donald Tusk wrzucił materiał wideo, zaproszenie na marsz z hasłem Z Polską w sercach,
To ładne hasło.
Hmm?
a internet życzliwie przypomina hasło PiS sprzed równo roku, zawsze z Polską w sercu.
No właśnie.
No.
Właśnie tu, no.
Polskę w sercu to nie wszyscy mają, ja wam powiem. Ale przed wyborami, a potem to ją mają gdzie indziej.
Wiemy gdzie,
Gdzie indziej. Gdzie indziej,
No, słuchajcie,
wiemy gdzie.
tak.
No.
teraz sprawy w końcu poważne.
Mhm.
O.
Takie już to jest najgrubszy kaliber.
O.
Będę kandydował w najbliższych wyborach do Senatu z okręgu obejmującego powiat poznański.
Nie żartuj.
Mówi Roman Giertych zapowiada to.
Ty? A.
Gierty. Ale z jakiej listy Donald Tusk dał mu Poznań?
Giertych. No to właśnie nie wiadomo, z jaki to jest list. Tylko patrzcie, Młodzież Wszechpolska, Roman Giertych, czyli Młodzież Wszechpolska i Liga Polskich Rodzin na listach Platformy, tak?
Aha. Tak, tak, tak. Tak.
Czy to, oni mają jakiś pakt do Senatu, czy coś tam mają. No prędzej bym się spodziewał prezesa Kaczyńskiego w SLD.
Nie, ale fajnie jest, bo Ryszard Petru też zapowiedział, że wraca, teraz
No.
Tak.
pan Roman. Piękny parlament nam się szykuje. Wymarzony dla satyryków. No nie możemy się doczekać. Naprawdę.
Ale co do startu pana Petru, to apelujemy, by na kartach do głosowania go nie skreślać.
No. Podobnie pana Romana, nie.
Dajmy mu szansę, nie skreślajmy go.
Nie stawiajmy na nich krzyżyka,
Tak.
Tak.
nie? To są młode chłopy, jeszcze mogą pokazać, na co ich stać.
A teraz coś około politycznego, ale już tak troszkę zelżymy, bo prasa opublikowała w tym tygodniu ceny z sejmowej stołówki poselskiej.
No. Mhm.
Zupa 6 zł, bez zmian.
Fajnie.
Zestaw obiadowy, zupa, drugie danie, surówka, kompot 20 zł.
Fajnie.
Było 18. Ćwierć kilo sałatki jarzynowej 8 zł, bez zmian.
To ćwierć kilo to chyba do 3 flaszek wódki taka ilość
No
Ale
sałatki jest.
właśnie.
słuchajcie, ale co się dziwić, że posłowie, widząc takie ceny, U siebie tam na stołówce są przekonani, że w Polsce nie ma drożyzny.
Tak.
Jaka drożyzna?
Że ludziom w kraju żyje się dostatnio.
Ludzie, przyjdźcie, zobaczcie ceny u nas na stołówce. Jaka drożyzna?
Tak, patrz.
Puknijcie wy się we te swoje łby przez PiS przekręcone.
Oni sobie myślą sobie, patrzcie, ile zrobiliśmy dla kraju. Zdają się jakby wprost mówić między zupą a drugim daniem.
Tak. Tak, tak.
Patrzcie.
To ja teraz, to zostawmy ich na chwilę, dobrze?
No.
Patrzmy na nich, ale zostawmy. Mam nazwisko Aleksandr Łukaszenka.
Aha.
On się okazuje, musi przejść pilną... Przeszedłem do kącika zagranica.
Tak.
Mhm.
Musi przejść pilną operację, ale boi się, że się nie wybudzi z narkozy.
<laughs> W sytuacji, kiedy koleguje się z Putinem, <laughs> to racji trochę ma z tym, że może się nie obudzić. I z tym strachem ma rację, tak.
Co ciekawe, uwaga, teraz cytuję tak. Specjaliści, którzy mogliby go operować, albo siedzą w więzieniu, albo wyjechali z kraju.
No to Łukaszenka musi wsadzić się do więzienia i
Tak,
Sam siebie.
tam są lekarze i go zoperują.
tak. No.
Tak.
A jak nie, to Putin zrobi na nim operację specjalną.
<laughs> Tak jest.
2-3 dni i będzie jak nowy, jak zdrowy. Łukaszenko nie do poznania.
Jeszcze jedna historia na koniec tego pulsu.
Mhm.
Słuchajcie, tylko teraz spoważnijmy na moment.
Dobra.
Dość heheszkowania. Greta Thunberg.
O, duże nazwiska.
Jest to wystarczająco poważne?
Mhm.
Tak, Tomku, jesteś właśnie.
Co Greta Thunberg?
Ona powiedziała tak. Najlepsi naukowcy od klimatu ostrzegają, że zmiany klimatyczne zmiotą ludzkość z powierzchni Ziemi w ciągu 5 lat, jeśli nie przestaniemy korzystać z paliw kopalnych.
No.
Ona to powiedziała 21 czerwca 2018 roku.
O, to czekaj. Zostały nam niecałe 3 tygodnie życia.
Trzy tygodnie nam zostały życia.
Wykorzystujmy je mądrze.
Mhm.
Niekoniecznie na słuchanie pulsu, aczkolwiek może sobie ktoś powtórzyć, jak coś mu
Tak.
Tak.
umknęło.
Fajnie.
No.
5 lat za chwilę minie.
Szkoda, jeszcze tylko 4 tygodnie, 3 tygodnie, jeszcze 3 tygodnie zostało.
Nie, fajne życie.
Czyli dobijemy, tylko dobijemy do 72 odcinka w takim razie.
Życie było fajne.
Chyba maksymalnie.
Tak.
No i koniec. Kurde. Nie, szkoda, szkoda.
Szkoda, ja ci powiem.
Fajnie.
Rany.
Szkoda.
Fajnie się nagrywało.
My to jeszcze nie, ale Jacek jeszcze jest młody, jeszcze tyle rzeczy przed nim.
Tak, tak.
No właśnie już nie.
Nie, też.
No, Greta ogłosiła, no to koniec. No to słuchajcie, to...
To może ta komisja niech se działa.
Ta. O. Ściskamy was mocno. Jeśli chcecie otrzeć łzy Olbratowskiego, zostawcie łapkę w górze, subskrybujcie.
Łapka w górze i pacnięcie go po dzwoneczek. I to będzie, to jest dzisiaj dzwoneczek
Tak.
Kto mnie ma pacać w dzwoneczek?
Olbratowskiego. Pacnięcie dzwoneczka osuszy Olbratowskiemu łzę.
Tak. I jeszcze ważna rzecz, za chwilę nagrywamy Puls Tygodnia dla Dorosłych Ekstra dla patronów na Patronite.
Ty. Dla mecenasów nawet.
Nawet dla nich.
Całujemy was mocno i całujemy tam, gdzie lubicie.
A tu mnie takie coś wyskoczyło, kurde, nie wiem, co to jest.
To są włosy na ręce.
No możliwe. A co to tak chodzi? A nie, to mi się zdawało. Dobrze, aha, Tomasz Olbratowski, Jacek Tomkowicz, Przemysław Skowron.
Czy ty jakoś zmieniłeś tabletki ostatnio, czy dzisiaj...
Dziękujemy. Nie,
Nie?
Nie,
Wygląda...
wyjątkowo, zapomniałem.
a jak on rano weźmie dwa rutinoskorbiny, to mu tak... Pa.
Love.
Jagidygiding.
Jezus Gola.